Zobaczymy, jak się potoczy.
Nie miałem jak wyjąć.
Walka, panowie. Koniec. Idź tam. Koniec trzeciej rundy. Masz picie jakieś tam?
Masz picie? Tak, Krystek mówi, dawaj po prawą żebro.
Wracamy, wchodzimy, wchodzimy. Panowie, wchodzimy. Minuta 13. Dobra. Po łyku.
Mogę się napić?
Daj mi coś właśnie.
Odejdź z kadru. Ten, kto nie walczy, nie jest w kadrze.
Daj się napić. Daj się napić.
Dobrze. Panowie, wchodzimy, wchodzimy, nie opierdalamy się. Jedziemy. Uwaga, 3, 2, 1, walka. Kurczę, a powiem ci, Adrian, dobrze ci idzie. Trafiasz go, tylko brakuje tej kończącej akcji, no. Wykorzystaj tą energię, nie odpuszczaj mu po prostu. I teraz już mu nie odpuszczaj. No i właśnie brakuje tej akcji, żeby też...
Ci głowy poszła kurwa.
Fabian, na gardę to przyjmij, na gardę. Ty cały czas gardę, nie masz gardy, Fabian. O, widzisz, i już jest. Nie musisz wcale tak uciekać.
I teraz go już masz, powinna być kontra, no. On ci zadał 3 już uderzenia. Widzisz, ani jednego nie trafiłeś. Kontra, kontra Fabian, kontra! Tak jak ci mówiłem. O kurwa. Masz go teraz, Adrian. Jedziemy, panowie. 50 sekund do końca walki. Teraz już, Fabian, nie odpuszczaj. Całą siłą. Fabian, teraz kontra znowu, kontra! Nie możesz mu dać. Nie odpuszczaj mu, Fabian, masz go! Teraz nie odpuszczaj. Fabian, musisz, musisz, musisz. Teraz, Fabian, jest ostatnia okazja. Fabian, do przodu idź, do przodu, w niego. Nie bój się go. Koniec. Czy chcecie jeszcze jedną rundę?
Nie,
Okej. Dobra, połóż rękawice tylko tutaj, na trawie. Na trawie rękawice, na trawie. Chodźcie jeszcze tutaj do kamery. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Chłopacy, powiedzcie słowa jakieś do kamery ostatnie.
Tu się pierze.
O, bardzo brzydko koleżanka zrobiła. Bardzo nieładnie się koleżanka zachowała. I z takiej racji pokażemy tą koleżankę, jak ona wygląda.
Pokaż im może, nie.
Proszę bardzo. O. Ta koleżanka właśnie powiedziała, że jebać tego człowieka. O. Bardzo nieładne zachowanie, nieeleganckie. No ale pokazałem wam, kto to jest, więc myślę, że ją zweryfikujecie. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, siemanko.
Siema.